Dziękuję bardzo, wszystko dobrze. E, Od razu na kolejne odpowiem trzy zero dla A Z S u. Dziękuję, pozdrawiam.
Po raz kolejny Komenda Wojewódzka Policji w Olsztynie wspólnie z A Z S-em Indykpol Olsztyn weszła w fajną współpracę dotyczącą bezpieczeństwa. Za pierwszym razem Janek Hadrawa mówił o prędkości, która jest główną przyczyną wypadków drogowych. Dzisiaj spotkaliśmy się na meczu, aby promować bezpieczeństwo niechronionych uczestników ruchu drogowego, a więc osoby piesze. Noszenie odblasków nie jest żadnym obciachem. Taki element odblaskowy wszyty w odzież, zawieszony gdzieś na kurtce, na plecaku może uratować czyjeś życie. A
Nie trzeba tak, nie musi nigdy Natalia delikatnie prowadzi, ta technika jest naprawdę skuteczna, ale kamień już totalnie, drodzy Państwo, i oto, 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 oto jest, mamy to. Mateusz Mika! Tego też.
Jestem mega zadowolony, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że mogłem dostać tą statuetkę, wiadomo, wyróżnienie dla młodego zawodnika. Cieszę się z tego, że cała drużyna zagrała dobrze i oni też zasłużyli na M V P. Drużyna z Lubina chciała się postawić nam, no wiadomo, oni też chcą zwyciężać i, i pokazali, że mają ten charakter.
Się, kto został M V P tego spotkania, komisarz zawodów pani Monika Burszniecka ma już statuetkę. Mateusz Poręba!
A na koniec chciałbym powiedzieć, że to spotkanie dedykuję mojej mamie, która ciężko walczy i chciałem pokazać, że ja też ciężko walczę.